Czy zastanawialiście się kiedyś, jakby to było, gdyby Wasze oczy mogły robić zdjęcia? A osobisty asystent głosowy towarzyszył Wam na każdym kroku, gotowy do pomocy w każdej chwili.
What's the tallest building in the world?
That's the Burj Khalifa, standing at 828 meters in Dubai.
W dzisiejszym odcinku biorę na warsztat najnowszy owoc współpracy giganta social mediów i legendy stylu. Oto najnowsze, inteligentne okulary Ray-Ban Meta drugiej generacji. Ten egzemplarz dotarł do mnie prosto ze Stanów. To idealna okazja, by sprawdzić, czy mamy do czynienia tylko z drogim gadżetem, czy może z następcą smartfona. W tym odcinku przyjrzymy się bliżej jakości nagrań, przetestujemy możliwości sztucznej inteligencji w terenie i opowiem Wam, jak w praktyce wygląda codzienne użytkowanie tych okularów. Sprawdźmy więc, jak wygląda przyszłość. Zaczynamy!